Siemaneczko, z tej strony trydontdie. Tak i znalazłem jakiś horrorek. Jest to gra No Escape. Indie oczywiście. Więc let's play. Troszeczkę drażni mi kwestia, że nie mam w ogóle tych słoweczek. Tylko takie malutkie w ogóle jeszcze z tego, z mojego smartfona. Yy, lewy przycisk myszy, by złapać baterię. Jakie kurwa baterie? O, coś! Lewy, by coś zinteraktować. Aha! Jest, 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 jest! Świetnie. Mamy kluczyk. Yy, tutaj. Wow! No, otwieranie drzwi. Jest bateria! Mamy baterię. Mamy dwie na razie. O! Ty ładnie. Czym to było? Żeby przeładować te bateryjeczki. Nie wiem, gówno widzę na razie. O! Czekaj, ja znalazłem coś! To nie interesuje mnie, to jakiś... Daj! Nie ma nic. Bo tutaj byłem! Czemu mnie zamknęli? What the fuck? Jestem w innym... W innym pokoju wyszłem. Tu jest coś. Jest bateryjki! Jakieś kartki w ogóle mam zbierać, tylko takie kurwa kartki. Tu nie ma... Ha! Jest coś! Mam! Dobra, pierwsza książeczka została z jakiejś zebrana. Czyli będę musiał wszystkie karteczki zebrać skądś. A tam był kurwa telewizor. Dam głowę, że był telewizor. Tu jest kolejna karteczka. Gdzie jest? A w tym pokoju w ogóle tak jest dupnie. O, ale bateria w ogóle siadła teraz, dobrze. Yy, gdzie jest ta karteczka? Może tu i za tym się coś ukryło? Nie. Nic a nic, nie ma żadnej karteczki. Nic na tych ścianach nie ma? Nic a nic. O, exit. Tam coś czuję, że nie można wejść. Ściany, karteczki. The fuck? Bateria, bateria, dobra, mam baterię. Świetnie. To jakiś chlebak jest. Nie można otwierać. Ile tych drzwi jeszcze będzie? Bo zaczynam się martwić. Jest bateria! Dobra, już lepiej, lepiej.
Eee, gdzie są karteczki? Wow! What the fuck? To mnie zaczęło martwić. Książki kurwa wylatują. Jezus, pierdziele. To mnie zaraz przestraszy. Gwarant. Jest karteczka! No ja nic nie widziałem! Fuck! Spację cisnąłem. Dobra, dobra, wiedziałem, że mnie przestraszy. Wiedziałem, że mnie przestraszy. Aaaa! Czemu te drzwi się zamykają? Wow! Fari, Shito, Sake, Rama. Dalej, def. Def! Żadnych karteczek. Co do sza- szampon schowałem gdzieś tam tu. I... What the fuck? Bierz to. Wypadł stąd. Mam trzy karteczki. Jest! Mam coś! W każdym razie coś tam yy, prosimy o przeniesienie odnośnie tego, bo koleś nas wkurwia i mówi coś tam, że śmierć i zło jest blisko. Mamy cztery karteczki. Nie, tam nie pójdę. What the fuck, gdzie są te karteczki? O, są trzy, których nie byłem jeszcze. Na tym nie ma. Jest karteczka! Coś tam pieprzyli o lekarstwach i pierdołach. Tu chlebaka dalej nie możemy zrobić. I mamy baterię. I coś tam jest, jakaś karteczka. Pytanie, tu mi dalej książki wylatują? O, w dupie, już będzie coś, coś będzie, coś będzie, coś będzie, coś będzie, coś będzie. What the fuck? Nie mam baterii. Jakieś wyjście jest. O! What the fuck? Eee. Czemu te drzwi się całe... O, ty Shirora, manna. Jest bateria, bateria, bateria. Mamy baterię i klucza nie ma, a ja potrzebuję... Jest klucz! Mam wyjście! Tu było czer, tu było gdzieś blisko, było gdzieś blisko. Tu w lewo. Tak jest exit. I? Mogę założyć, to nie jest zakończenie jeszcze. Fuck! Dobra, to to przewidziałem, no. Od zera? Tu muszę mieć wszystkie kartki? Jest! Jest! Mam, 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 mam! A to chyba miałem. Tak to cholerstwo miałem.
What the fuck? Tego nie było. Eee... Nie ma, nie ma ich, nie ma, nie ma. Dobra, mam mindfucka i do cholernego zajebistego. I dalej mamy defa. Te karteczki w ogóle mnie szokują cały czas, w ogóle pokoje są całkowicie inne. Aha. Dalej mi się drzwi zamknęły. A. No i dalej mi się drzwi zamknęły. What the fuck? Normalne. Jest, jest, mamy transfer, dobra, jest cztery kartki. Drzwi zamknięte? Of course, że nie, zaraz mi dalej coś pierdolnie. Zegar coś tyka. Jest, mamy, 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 mamy. Pięć. Gdzie to było numer sześć? A jesteśmy na ojomie, na ojomie, kurwa, lecimy, lecimy! Mamy pacjenta! Wariuję już! Spacja, dajcie mi spację! Gdzie ja kurwa jestem? Jeszcze jedna kartka, dajcie mi, pozwólcie mi otworzyć wszystko. Byłem, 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 byłem. Nie mam baterii! Potrzebuję karteczki. I klucza i baterii. Jest, znalazłem! What the fuck? Jest, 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 coś mam, coś mam, baterię tylko przydaje się teraz. No się kurwa zgubię. Jest! Mam! Fuck yeah! Tu byłem. Jest, jest, jest ten exit.
No way! Jeszcze? Ile? No już zaczęło się. Jest! Cholera, znowu coś. Jest, zaczęło się, kurde! Nie. Wow! Fucking shit, nie! Nie ma. What the fuck? Dajcie mi baterię. What the fuck? Jest sześć! Dajcie wyjść. Zakończenie? To się chyba kurwa nigdy nie kończy. Wyjść mi zaraz mnie się wkurza. To jest ostatni raz jak przychodzę. Ostatni raz. Dobra, jest exit, tutaj nic nie ma. No i tyle, koniec. Nie no pierdolę. Nie, to jest pierdolona gra, no escape. Mam w dupie. Tyle. Czekaj, czekaj, czekaj. To jest gra no escape. Are you fucking kidding me?
A! Ja pierdolę. Jak znowu maskę to już nie robimy tak jak teraz. What the fuck? To było co najmniej dziwne. A! Ja pierdolę.